I cześć, witajcie w grze The Long Dark w serii Przerwana Cisza i ostatnio dotarliśmy tutaj do wraku samolotu. Na chwilkę się przespałam. Że możemy coś zjeść, tu miałam jakąś partwę w plecaku. To sobie już to usmażę, żeby nie przyciągać zwierzyny, bo nie jesteśmy za bardzo tutaj zdrowi. Patyczki, gdzież tu ma być nasz termos, bo nie znalazłam go ostatnio. Powinien być tu gdzieś rzucony. Może tutaj w jakichś krytkach, może tam gdzieś? Aha.
This'll come in handy.
Jest nasz króliczek. Może się przydać, Will. Choćby i na wystawę. O! Szmatki? Czy ja potrzebuję szmatek? Ostatnio tam mieliśmy problemy z tymi pumami tutaj. I w sumie chyba dalej będziemy mieć, bo <laughs> tak, one nie zniknęły tutaj stąd. O, jeszcze mamy Polaroid do zrobienia, to fajnie by było to też tutaj narysować. Dobra, nie będziemy chyba otwierać tych skrzynek, bo za chwilę, no właśnie, żebyś wiedział, bo właśnie to chciałam mówić, że się robi ciemno i trzeba się tutaj zbierać, bo może raczej nie będę tutaj spać.
It's dusk, so night can't be far behind.
<laughs> A może jednak, może jednak, Will. Akurat jeszcze drewno jest. Bo nie wiem, czy mi tutaj nie zgaśnie. Czy ja mogę coś robić? Poza tym, że mam ryzyko szkorbutu i przydałoby się zjeść coś. trzydzieści minut, ale... Czekajcie, tu podłożymy. Idę zebrać tą gałąź. Bo będziemy musieli tutaj spać. Że się przyda mieć coś na zapas z tymi kościami tutaj, jakimś niedźwiedziem chyba. Niedźwiedź tutaj zginął. Nie dobra. <laughs> Zapakujmy tutaj. <laughs> Ktoś przyjdzie odwiedzić. Proszę bardzo. Podpałka. Dobra, Will, to nas tutaj zatrzymało. Myślę, że możesz teraz się tym zająć. To dobrze, to tak. O, jeszcze kurtkę mamy swoją. Nie, to nie będziemy targać. To nasza kurtka. Hmm. Książkę tutaj. Ja potrzebuję jakąś wodę sobie zrobić na przykład.
Połóżmy jodły. Mamy dwie godziny. Mogę poczytać. Po godzince, bo nie wiem, może mi tutaj zgasnąć albo coś. Nie, trzymie się, dobra. Eee, dwadzieścia minut. To może coś innego zrobimy niż poczytamy, bo trochę wody by się przydało, chociaż ten garnek to będzie dla nas wystarczająco. Tak, zostało mi tu jeszcze jeden raz do użycia. Po co ci tyle tych tabletek? Bo jedzenia to ja tu mam bardzo dużo, <laughs> mogę to zjeść. Nie będzie szkorbutu. Hehehe. Na marchewce będziemy tak opóźniać o kolejny dzień. Dobra, widzę, że też mam paliwo, to sobie wleję troszkę. Okej. Gdzie mogę postawić resztę? O, osełki też się znalazły. A mój nóż nie jest jakiś dobry, łuk to już w ogóle tragedia. No to mogę rzucić. Farby mamy no tak średnio, co nie? Bo do handlarza starczy cztery i zostanie nam dwadzieścia dwa. szesnaście na łóżko. Jeszcze sześć będzie. Okej. Chodźmy tam nasze meble. Na pewno chcę sobie zrobić niedźwiedzia. Okay, przejechałam już. To niedźwiedzia to gdzie to jest? Na samej górze? Ławki. Tu jest, dobra. No i to mamy, to mamy i to pewnie trzeba będzie znaleźć. To z narzutką? Też potrzebuję szesnaście. Nie? To powinno być chyba mniej. Może takie same są. Ale to powinno być najlepsze. Takie spore łóżko, już duże takie. A jeszcze na kanapę by się przydało. Mówię. sto farby i można jeść coś robić. A chyba jeszcze postawię wodę i będziemy czytać. Kiedy to dołóżmy na dwie godziny. Sobie poczytamy. To im będzie lżej.
Okej, superowo. Woda zrobiona, prawie się wygotowała. <laughs> Nie wiem to. Nie mam nic lepszego tutaj do roboty. A chcę jeszcze książkę sobie przeczytać, to... Tak, tylko żeby nie brakło, tak? Dwie godziny jeszcze. Chociaż książkę przeczytam. Dobra. Nauczyłam się? Chyba nie. Dobra, zostawimy tutaj jeszcze i tylko przydałoby się jakąś gałązkę i <laughs> mogę węgiel. Może zostawię jeden patyk. Kiedyś może się przydać. Jeszcze wody. Jedną zapałkę. <laughs> I batonik. Kto wie, teraz żyjemy tutaj mając wszystko. Ale jeśli nas te pumy dorwią, to możemy zginąć, także to może się przydać. W termosiku coś jeszcze trzeba wyjść spać już chyba, Will. dwanaście do zagotowania. Zjedzmy sobie coś. Hmm. Batoniki, wody. Chyba się już napiłam, nie? No może to zjem. Coś jeszcze? No jeszcze chyba te chipsy. O, i już jest elegancko. Ach, zniknęła mi woda. No to świetnie. Jestem dalej przeciążona, ale co ty tak nosisz tam? Miśki. <laughs> No takie nie jest ciężkie, no. Kilogram nosimy. Jakieś drewno. Paliwo mam też. O, ale zanęt zrobiłam. A tutaj mogę właśnie, że mamy patyki. Sobie narobię strzał. Trzeba mi będzie. Akurat ognisko się pali. No właśnie, że zrobione. Ja mogę to zrobić. Mogę nawet. I podwójnie. Damy radę? Damy radę. Elegancko. To rób mi od razu.
No, to super. Śnieżyca przeszła. Ja tutaj narobiłam rzeczy, możemy iść spać, myślę. Gałąź się nie suszy, to zabiorę. Yy, dobra. Bo ja mam tyle tego. Sześć godzin chociaż, żebyśmy pospali. O nie. <laughs> A to tylko chwilka. <laughs> dziewięćdziesiąty dziewiąty i dziewiąta godzina. <laughs> Okej, ognisko się jeszcze pali, mamy trzy godzinki jeszcze. To jeszcze się napiję, myślę. Sobie postawię wody. Możemy spać iść na dwie. Prawie się wyleczyłam też. Może to i dobrze, że nas tutaj zatrzymało. <laughs> Poczytaliśmy. Uzdrowiłam się. O, się coś wiatr rusza. Krócej gotuje niż dwie godziny. My to już potrafimy, to nie? Dobra, zapas wody jest. O, jeszcze dwie godziny. To pójdziemy z pochodnią. Bo serio, takie najgorsze te pochodnie musisz brać. No serio, wszystkie jednakowe. Może z tej strony będą lepsze. <laughs> Też takie same. Dobra, Will, chodź. Resztę już tam zostawimy. Nie było tutaj za wiele rzeczy. Bo nie znaleźliśmy. Poza tym termosikiem nic takiego. A kurtka jeszcze była. Właśnie, jeszcze kurtkę żeśmy znaleźli. Dobra, te mogę zostawić tutaj. Co to jest? Aha. Myślałam, że jakiś nóż. O, piórka to sobie mogę wziąć. Dobra. Patyki niech zostaną, chociaż taki by się przydał. Dobra, na herbatkę też nie trzeba. Tak mamy tam dość ciężko, jak widzę. Już jeszcze nie, chyba nie naprawiłam sobie rzeczy. A ta kurtka waży już sporo. Dwa kilo. Trzeba zostawić u mateczki, bo nie będziemy tego dźwigać.
No i dobra. Zwiedzone. A to jeszcze narysować mogła, nie? Już powinno mi się, myślę, odsłonić. Ty? Pojemniki, dobra. To idziemy dalej. Narysujemy sobie Polaroid. Bo i tak nie mamy innego tutaj przejścia. Tylko się cofnąć z powrotem. Bałam się przejść tam koło pumy. <laughs> No, w sumie może być gdzieś tam na drodze i co wtedy? Jak wyjdziemy na nią. Niskim zdrowiem dopiero co odzyskanym. To mogło się zakończyć źle dla nas. Nie chcemy za bardzo zginąć. Mamy sporo pardwy. Jakby, tak, jakby nam to wszystko gdzieś tak przepadło, no to kiepsko by było. Tam jest szmatka jeszcze? Szmatek, dobra. Drewna to mi tak nie trzeba. Tutaj sprawdzałam. Sprawdzone. Gazety. O! O, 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 o! Akurat zrobiłam. Pojawiły się z powrotem. Ciekawe, czy będą trzy, czy może będą cztery. Zobaczymy. Upolowałam tylko jedną. Dobrze, bardzo dobrze. Gdyby się tam jeszcze znalazło ich sporo. Będziemy śmierdzieć. Ale tu jest w miarę bezpiecznie. Jeden wilczek chyba tylko zawsze jest, ale coś go ostatnio nie było. One gdzieś tu się kręciły. Zaraz. Gdybyś tak umiał strzelać, to by było superowo, to prosto by się tutaj już polowało na te pardwy. No gdzieś tutaj się odzywają, ale nie widzę dalej. Gdzie one są. Wejdę, podeptam je i nie będę wiedzieć, gdzie są. Tu było ostatnio, ale czy tam są? O, tu jest jedna. To jakoś tak niżej się znalazły. Ja się cofnę. Nie chcę je spłoszyć tutaj. Ty tam idziesz. Widzę się troszkę. Nic nie widzę. Tu siedzisz? Kopatyk może być.
To jest chyba... Nie, no to ona jest dobrze. Się nie ruszyłam się, że się spłoszy. Tylko jedna? A nie, jeszcze, jeszcze jedna. Ich. Coś mi się nie udaje. No w ogóle nawet blisko nie było, bo się nie przestraszyła. Ech, ciężko na tym śniegu je celować. Jeszcze gór, na górce stoją. Chyba trzeba niżej celować, nie? Gdzieś byłaś. Nie widzę w tej trawie tam. Gdzie się ruszyć. Chodź do mnie, chodź. Cię nie widzę nawet. Szła chyba tam dalej. Tam jest. Mamy dwie. Nie, no gdzie tam takie wyrwy się... Ach. Sprawdźcie coś takiego. To nie za daleko. Jest. Dobra, były dwie. Nie słyszę, żeby coś się odzywało. Więcej to. Zabieramy, to jest. No, ciutkę. Okej, czyli pod górkę, jak na górce siedzą, trzeba niżej celować. Bo tak bardzo na prosto już. Dobra, superowo. To nie poszło tak źle. <laughs> Troszkę odrobiłam się tutaj. Mam jeszcze dwie dodatkowe. To jakby nam jedna uciekła. Lepiej sobie zmieńmy. <laughs> Już króliczki, ale króliczki to zostawimy. To nam potrzebne. Mają szczęście, bo gdyby trzeba było jakieś na przykład, nie wiem, stołeczki wypchać czy coś, to <laughs> byłyby zagrożone.
Ciekawe, gdzie ten wilczek tu się podział. Nie ma go. Zrobił spokój. Wilczki pasają sobie do woli. No, sporo ich tu jest, chyba dwie grupy. Właśnie i tam można przyjść tutaj, tędy się schodzi z jaskini i idzie się tam prosto autostradą, taką drogą, ale droga jest zastawiona pumą i teraz <laughs> ciężko jest się tam przedostać. Możemy zawalczyć, ale coś czuję, że ogień już może nam nie pomóc. To może być gorzej. Okej. Tak nasłuchuję, czy aby wilczek tutaj nie idzie, bo tak się zastanawiam, że teraz to w sumie mogło się pojawiać znienacka. Może by na przykład jeden dzień tutaj niczego nie być, a drugiego już będzie na przykład wilczek. Bo one coś tak się pojawiają i znikają, przynajmniej szare. Ale czy takie normalne to też? Bo można poczekać. Podobno parę dni, no jeszcze nie sprawdzałam, jak to tam jest, ale jak się poczeka i się nie wchodzi, to one znikną później, przejdą sobie gdzieś indziej. Można ruszyć, tylko że pumy to <laughs> chyba nie dotyczy. Chociaż może? Jeszcze nie spędziliśmy tu jakieś, nie wiem, pięciu dni. Jesteśmy osaczeni. Jedyne przejście to wycofać się na jezioro. Nie na jezioro, tylko na torfowiska. Obok łosia. Śmiesznie by było, jakbym tam szare spotkała. Dobre miejsce, żeby tam były, bo dość rozległy teren jest. To mogą. No i co, panie króliczku? Idziemy narysować? Nie trzeba będzie chyba zawalczyć z tą pumą, która strzeże przejścia do Doliny Spokojnej Rzeki, bo ona mi tutaj przeszkadza, potrzebuję jeszcze więcej par. On też może poczekać. Mamuśku. Tylko na dole, ona jest na dole, nie trzeba się nic martwić. Idziecie spokojnie sobie. A tu nagle <laughs> takie wrzaski zza góry. O, mamuśku. Już ciśnienie podniosła nam puma. <laughs> Niby nic, taki odgłos miauczenia. Ale ciarki przechodzą.
Damy radę narysować? Czy będzie już tam mgliście? Nie wiem właśnie, czy pogoda też nie ma czasem tutaj wpływu na to, jak rysujemy Polaroid. Czy mniejszy teren tutaj odsłania. No właśnie, Will. A nie, coś tam widać dobrze w miarę. Czekajcie, żeby tu mi nic nie przyszło. I, i nie czekało na mnie. Rysujemy. O, proszę, proszę. Ohoho. Króliczki tu są. A zaznaczy mi jakieś pardwy? Czekajcie, teraz tu jest pardwa. Tak, e, to właśnie tutaj polowałam na nie. Tak, są. O, są skrzynki, tu nie ma nic. E, nie odsłoniło mi jeszcze tutaj tej drogi. Tu coś mamy. Skrytka z pamiątką? No, pod mostem. Tutaj też mogą być pardwy, ale ja potrzebuję się przemknąć obok tej pumy. No bo ta mi jakoś tam specjalnie nie przeszkadza. Ta jest też dość niebezpieczna, ale można się jakoś może tędy przedostać. Choćby i tak naokoło tu strumieniem i tu się da prosto przejść. Ale ta, może, może damy radę koło drogi. Teraz jesteśmy już troszkę tutaj w lepszej kondycji. Dobra, bezpieczników tu tam nie mamy. Trzeba będzie uważać, bo teraz wilczki mi tu przyjdą. Mój łuk. Ciekawe, <laughs> kiedy się złamie. Ech, jakieś klony tu ja zbierałam. Ta puma to też może przyjść czasami. No trochę jesteśmy w jej zasięgu. To może się skusić tutaj. Zobaczyć, kto się tam kręci z takim pachnącym mięskiem pod pachą. Ten widok to zawsze mi będzie przypominać Wintermute. Tak się cieszyłam, że w końcu jakieś domki. Że udało mi się przedostać do cywilizacji. Ale potem wchodzimy do niego i możemy zginąć prawie. Ach, cywilizacja, która się rozpadła, to nie Will? I zginęła gdzieś tutaj w mrokach śniegu. Dobra, wchodzimy tu. Jeszcze sobie sprawdzę. Może się zatrzymię na chwilę, żeby <laughs> parę oskubać.
Something's gotta go.
A też to jeszcze możemy zabrać. O, obrazy, może chciałaby taki Kalendarz. Komu tam potrzebny kalendarz był? Wełniany sweterek. A to zabierz. Będziemy mieć taką bazę u mateczki. Jakby się nam coś stało, to będzie e, priorytet, żeby się dostać.
I could use this.
To możemy też sobie zabrać? O, tabletki. Trzeba to wszystko pozostawiać, mamy za dużo. <laughs> O nie, tylko nie bandaże. Nie liczyłam w sumie, ile potrzeba było, ale tak no, całą butelkę prawie. I chyba ze dwa albo trzy razy brodaczki. Może ktoś policzył to, może napisać, ile to tam razy dostaliśmy tego krwawienia. Bo na pewno jedna butelka nie wystarczy, trzeba mieć jeszcze dwie albo trzy brodaczki, żeby przeżyć. Chyba że się śpi długo to. O.
What have we here?
<laughs> Dobrze. Może się przydać. Teraz to ta flaszka zdobyła większe znaczenie <laughs> tutaj w naszej ochronie. To jest kolejne zabezpieczenie, które jest nam potrzebne, gdy idzie się na pumę.
This gear's starting to slow me down.
Nigdy nic nie wiadomo, zawsze może pójść źle i zawsze idzie dobrze. Coś się może tam nam potknąć noga i, i to nie. Katastrofa gotowa. Że trzeba być zabezpieczony zawsze. Trzeba nosić butelki albo przynajmniej mieć dostęp w miarę szybki do niej. Dobra. Jeszcze jakieś szmaty. Lodówki jeszcze nie przeszukałam. Dobra. Okay. Napij się trochę. A, dobra, niech będzie. No, jestem głodna. W sumie bardzo mam. Trzeba iść do mateczki, bo coś ciężko jest. Pogoda się psuje. To może to tylko taki wiatr. Nie może tutaj za bardzo zwlekać z tym mięsem. Part tutaj, żeby się przedostać, bo tylko jeże wilczki gdzieś są. Albo i nawet puma. Okej. Chodźmy wyładować trochę rzeczy. Party zrobić. Możemy iść dalej.
I wonder if I can drop any of this gear.
Dobrze, wypakowałam tutaj rzeczy, zostawiłam też te do domu, bo pójdziemy tam na pumę i spróbujemy się przedostać. Jeśli się uda, to będziemy się starać, jeśli nie, no to powalimy pumę, miejmy nadzieję. Wypakowałam rzeczy, także trzeba jeszcze parwy zrobić i coś zjeść. No właśnie te parwy pewnie można by było. No to szybko jeszcze zbiorę tutaj mięsko, usmażę. Idę spać i rano wyruszamy. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i to będzie w nim wszystko. Następnym ruszymy tutaj, żeby zapolować na pumę, coś mi się tak wydaje, bo z takim troszkę zamiarem tam idziemy, żeby się przedostać i chyba jednak będziemy tutaj walczyć. <laughs> Obyśmy wygrali.